Witam Was na kanale Marek i Mój Modelarski Świat. A co w najbliższym czasie na kanale? A więc tak, będziemy kontynuować budowę Hellcata. Kolory bazowe będzie, podkład już daliśmy oraz P11C od Arma Hobby, więc będzie podkład oraz kolor bazowy i tak będziemy zbliżać się z tymi dwoma modelami do końca budowy. Poza tym jeszcze będzie parę innych boxów, ale szczególnie teraz będzie po prostu budowa tych dwóch modeli Hellcat i P11C, bo to mamy na warsztacie. Jeżeli jesteś zainteresowany modelarstwem, zapraszam do subskrypcji. Szczególne pozdrowienia dla oglądających oraz wszystkich subskrybentów. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, hej hej.